Ewa i Łukasz, kierowcy tira. Podwójna obsada to ich praca i miłość. Kursują do Maroka przez kraje i miasta. Życie na trasie to ich wielka pasja. Dzień rozpoczyna się, kiedy wschodzi słońce. Kawa się parzy, a tir rusza w drogę. Ewa i Łukasz razem na trasie przez kraje i miasta. To ich codzienne życie.
Misiu, tradycji musi stać się zadość.
Nasza restauracja zawsze na trasie.
Śniadanie, tak. Dotarliśmy do hotelu. Obsługa super się spisała. Delikatny poczęstunek z okazji zbliżających się urodzin Łukaszka. Miło bardzo. Także teraz czas na relaks. Fajny jest ten wyjazd urodzinowy, prawda, kochany?
Najlepszy. Dużo niespodzianek.
<laughs> Tak.
Żona jak zawsze mnie zaskoczyła.
Oj tam, oj tam.
Tak, tak, tak. Nie.
I tutaj zabieramy prezenciki, ale pokażemy, co jest w środku przy rozpakowywaniu, nie?
Tak, będzie open box.
I o, tak, unboxing.
Czy jak to się mówi, tak? Unboxing.
Unboxing. I będziemy, właściwie nie, nie będziemy, to ty będziesz uczył się obsługi.
Będę pilotem.
Tak, o.
Tarara.
Dobra, lecimy do manekina jeszcze na pyszne śniadanie.
See you.
Jeszcze chciałabym sprostować jedną moją wypowiedź w poprzednim filmiku odnośnie mikrofonów do, do kamery Osmo trzy. Okazuje się, że w zestawie jest jeden mikrofon, tak? Tak jak to mówili, jak mówiłam, ale mikrofony D J I można zakupić
Na sztuki.
na sztuki, pojedynczo. W poprzedniej edycji faktycznie nie można było tego zrobić, tak nam powiedzieli panowie w sklepie, ale te nowe mikrofony już są do kupienia oddzielnie, także to jest bardzo dobra wiadomość dla nas.
Ale póki co skupimy się na dronie. Także jeżeli ktoś by się czaił na kamerę, mikrofon można dodatkowo dokupić. Tu idziemy?
Mm, tak, możemy.
Więc fajnie, fajnie, że można właśnie dokupić ten jeden mikrofon. My zaraz idziemy coś zjeść, bo jesteśmy mega głodni. Później jeszcze jakieś zakupy zrobimy tutaj już na trasę ze spożywki.
Tak.
I będziemy kierować się w stronę domu. Jeszcze troszeczkę musimy rzeczy ogarnąć właśnie w domu. No i, no i tyle. I zaraz tak, i za parę dni start w kolejną trasę.
I za parę dni startujemy.
Fajna knajpka tutaj. Fajnie wygląda. Blisko mamy bardzo z hotelu do manekina, więc idealnie. Lubimy.
A Poznań, Poznań równa się manekin. U nas to jest taka, też taka tradycja. Jak już jesteśmy w Poznaniu, to...
Tak, a, tak, a zaczęło się od Torunia, nie?
Albo zaczęło się od Torunia dokładnie.
Że w Toruniu najpierw.
Co prawda w Szczecinie też mamy manekina, ale jakoś nam ten manekin...
Tak, ale ten jest, e, tutaj w Poznaniu jest bardziej treściwy, nie? Jak dają jedzonko, to takie <laughs> bardziej treściwe, więc fajnie. Nie ma kolejki, to fajnie, bo tutaj zazwyczaj jest kolejka ekstra. Zawsze mamy problem, czy wybrać naleśnika wytrawnego, czy na słodko, nie? Ja chyba dzisiaj na słodko. Mhm. Ty lubisz z malinami, prawda? Dobra, ja daję sobie chwilę na zastanowienie.
Prezent od Ewy, który dostałem na urodziny. Zaskoczyła mnie niesamowicie. Eee, ogólnie mieliśmy w planach go kupienia, ale no nie spodziewałem się, że dostanę go na urodziny, więc... Eee, ale jak czytaliśmy recenzję, bardzo fajny sprzęt, podobno jak na pierwszego drona e, do nauki. E, także, także mam nadzieję, że się sprawdzi.
Przede wszystkim Łukaszek będzie tutaj też się sprawdzał jako pilot.
To się okaże. No.
Mnie to w ogóle tak fascynuje, że to jest takie maleńkie, że to jest taki mały sprzęt, szok.
No.
Tu jest cały ten sprzęt latający, tak?
Tak, tak.
Mhm. Takie maleńkie, mniej, mniejsze niż moja dłoń. Mhm. I tutaj jest mhm.
Kontroler.
Taki joystick.
Taki joystick, taki pad, tak.
Ten pad jest większy niż ta maszynka. Wow, fajny. No faktycznie wygląda jak jakiś sprzęt do <laughs> gier.
No nic, teraz trzeba się tym zacząć bawić.
Tak.
Znaczy najpierw trzeba to rozgryźć w ogóle. Teoretycznie jestem przygotowany, ale praktycznie zaraz się okaże.
<laughs> Zaraz wyjdzie. Ja idę pakować swoje rzeczy, a Łukaszek tutaj będzie walczył z nowym sprzętem.
Tak, i się wkurzał pewnie.
Nie, dasz radę. Ja jeszcze skorzystałam, słuchajcie, z okazji i wyskoczyłam na trening właśnie na kole cyrkowym. Podjechałam pod szkółkę i, i co? I wyskakuję. Cieszę się, bo przy ostatnim pobycie w domu nie udało mi się poćwiczyć tutaj na kole, a jakoś na ostatni dzień, co prawda w biegu, wszystko w biegu, ale no, przyjechałam i lecę. Słuchajcie, dojechaliśmy do naszego punktu, gdzie robimy zazwyczaj całe zakupy. Tam jest jeszcze Action. Mamy wszystko w jednym miejscu. Tutaj kupujemy yerbę. No, jeszcze spory ruch, jak widać. Weekend się rozpoczyna. Szukamy miejsca. O, mamy. Także lecimy po kolei ze sklepami.
Pierwsze co, żelazko. My już częściowo spakowani. Część rzeczy już jest popakowana, jeszcze musimy spakować jedzenie, jakieś takie rzeczy techniczne. I co? I trzy tygodnie będziemy w trasie. Szybko nam ten tydzień leci. Ale no jesteśmy szczęśliwi, że wyjeżdżamy w trasę. Ja wiem, że mm, co kierowca to inne podejście, natomiast my lubimy tę pracę. Ktoś może powiedzieć, a za krótko jeździmy. Być może, ale zawsze dziwi mnie to, że część kierowców próbuje jakby tą pracę nam obrzydzić. Nawet ostatnio spotkaliśmy takiego pana w sklepie właśnie z rzeczami do ciężarówek i mówi do nas, o ja już tam piętnaście czy dwadzieścia lat jeżdżę, najgorszy zawód, już mam dosyć i tak dalej. Dla mnie w ogóle jest zastanawiające, jak można robić coś, czego się nie, czego się nie lubi i robić to piętnaście dwadzieścia lat. Jeżeli coś mi nie odpowiada, to to zmieniam. Ja mm, wcześniej pracowałam w zupełnie jakby innym zawodzie. Nie byłam kierowcą zawodowym. Chciałam zostać kierowcą zawodowym, więc to zmieniłam. Nie tkwiłam dwadzieścia lat w swoim zawodzie po to, żeby narzekać do ludzi <laughs> na ten zawód, na moje życie. Więc takie komentarze albo teksty, a co wy zrobiliście, zobaczycie, najgorszy zawód. My też nie mamy zamiaru pracować całe życie jako kierowcy. My jesteśmy takimi wolnymi ptakami, że my co jakiś czas lubimy zmiany, więc jesteśmy zadowoleni, że zaraz ruszamy w trasę. To będą trzy tygodnie, ale dla nas jest to okej. W tym roku nie planujemy urlopu w ciepłych krajach, ponieważ ciepły kraj mamy w pracy. No i co? No i tak yy, staramy się być zawsze pozytywnie nastawieni. Jeżeli chodzi o takie narzekanie przez kierowców i takie próby uprzykrzenia młodym kierowcom tego zawodu, to ja myślę, że lepiej się zastanowić nad zmianą swojego życia, nad zmianą tego zawodu, w którym pracuje się dwadzieścia piętnaście lat, zrobić coś, bo mm, żyć i cały czas narzekając na swoją pracę, myślę, że to jest mega męczące. Kursy online, można tyle kursów porobić, można z dnia na dzień tak naprawdę zmienić swój zawód, zmienić swoje życie. Teksty, że ta praca jest najgorsza, że zobaczycie za piętnaście, za dwadzieścia lat, za dziesięć, a plecy was będą bolały, a to i tamto. My to wszystko wiemy, naprawdę, i my nie będziemy całe życie jeździć jako kierowcy. Także ja proponuję mniej narzekania, mniej prób obrzydzenia tego zawodu, a podjęcie próby zmiany własnego życia. Serio, bo to, że nam ktoś napisze w internecie albo powie, że macie beznadziejny zawód, to niczego nie zmieni. My na tą chwilę nie będziemy go zmieniać. Więc no, szkoda czyjejś pary, czyichś uwag. A mówię, warto zastanowić się nad własnym zawodem, nad własnym życiem.
Stał się cud, spakowałam się w jedną torbę, chyba pierwszy raz w życiu, także jestem mega zadowolona. Dodatkowo chciałam pokazać takie fajne odkrycie, taki sprytny ręcznik. O, on jest bardzo wygodny. Dokupiłam sobie teraz właśnie drugą sztukę w trasę. Mi się sprawdza, być może którejś pani też się spodoba. Jest dostępny w Action, niecałe pięć złotych. Także cena dobra i faktycznie materiał też. Tutaj natomiast takie rzeczy, jakby to powiedzieć, trochę kuchenne, trochę higieniczne. Prasówka też kupiona na drogę.
Szybkie tankowanie. Mamy parę godzin dojazdu na firmę. Po drodze zajedziemy do naszych dobrych znajomych. Mówiłam już o nich. Oni mają tego vana. Van Trip Team, dokładnie. Tam obiadek, kawka. Zrobiłam też ciacho, także podjemy ciasta właśnie. I co? I będziemy ruszać na bazę.
Dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcjach, o lajkach, o komentarzach. Będzie nam ogromnie miło, jeśli zostawicie tutaj po sobie jakiś ślad. I widzimy się niebawem w kolejnym odcinku już z trasy. Także do zobaczenia.